Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem GTA San Andreas DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj mam dla Was przygotowaną misję od pana Polskiego Oskiego, która rozegra się w Las Venturas. O dziwo tym razem nie ma żadnych skinów do wgrania, pojawi się jedynie kilka drobnych dźwięków audio, a misja jest pod tytułem będzie to Wojna Organizacyjna. Myślę, że tyle tytułem wstępu. Przekonajmy się, jak ta misja się prezentuje w praktyce. Do roboty, lecimy. Wojna organizacyjna. Casino Four Dragons. Co o tym sądzisz, David? Dobrze wiesz, szefie. Ty, powiedz swojemu szefowi, że pan Antek przyjechał. W końcu. Masz pieniądze? Bez obaw, panie Johnson. Wszystko załatwione. Bardzo dobrze, panie Antek. Ile to było? 30 tysięcy euro? Dokładnie. Jest jakiś problem? Nie, wszystko w porządku, przyjacielu. Wybacz, Kara. Na kolejny miesiąc muszę być w Warszawie. Długo tu nie pobędę. Rozumiem. Może jeszcze się zobaczymy. Może tak, może nie. Dobrze było cię zobaczyć. David, wychodzimy. Trzymaj się, panie Johnson. Dziwny koleś. Telefon dzwoni. Carl, tu Uzi. Jak idzie spotkanie? Mam pieniądze, Uzi. Gdzie jesteś? Pan Ramfali chciał się spotkać. Mój asystent Ningo przyjedzie po pieniądze. Dobrze, powiedz mu, że biuro jest otwarte. Trzymaj się, Uzi. Strzały.
Co do... Cholera! Co do diabła? Czego ci Włosi chcieli? Cholera, muszę poinformować Uziego. Ach! Uch, moja głowa. Oby coś tam było. Wyeliminuj przeciwników w chłodni. Okej, w takim razie zajmiemy się na początek nim. Dobra, nie wiem, czego mi kosę schowało, no. Niechcący jakoś mi się tak zdarzyło. No i zaczynajmy w takim razie wreszcie akcję, którym się tutaj na początek, może nim, mam nadzieję, że tamten mnie nie wykryje. Dobra, jakieś pistolety z tłumiczkiem mają, więc one też mi się z pewnością tutaj przydadzą. Na pewno jest ich więcej, potrzebuję broni. Już coś mamy. Może coś znajdę w tej wojskowej skrzyni. Sprawdź wojskową skrzynię. Tek 9 i pistolet. Sprawdź teren. A, już nie mam tego pistoleta z tłumikiem, no ale trudno, mamy więcej amunicji do tego drugiego, więc też jest jakiś oczywiście tutaj plus. Dobra, zobaczmy. Co? Ten polski skurwysyn. Kurwa, ten typ żyje! Załatwić go! Nie jest dobrze, ani trochę. Dobra, zabij wszystkich wrogów. No to zaczynamy w takim razie większą akcję. No i z pewnością też dłuższą. I widzę, że jakieś audio się odpaliło też. Dobra, no to zaczynajmy w takim razie. Okej, jeszcze tamtego na początek. Zastanawiam się właśnie, czy życie mi schodzi tutaj. Za bardzo, ale myślę, że dajemy sobie jeszcze radę, więc nie będę się chował, ale trzeba pomału nad tym pomyśleć. Tym bardziej, że amunicja mi się zaraz tutaj skończy. Dobra, to jest dobra miejscówka, możemy lecieć. W razie lecimy dalej. Dobra, i dawaj tego Uzika. Pora wymienić to Tek 9 i lecimy dalej. No to może w takim razie w niego. Tylko teraz będę musiał tutaj więcej pomyśleć. Widzę, że nie jest tak łatwo, jak myślałem.
Dobra, na którego się tu zdecydować? Może na niego. Dobra, strzel go szybko. Mam nadzieję, że mi wystarczy amunicji na styk w tym momencie. Tak jest, dawaj PMK teraz i lecimy na dalsze etapy. Bo to z pewnością trzeba będzie, chociaż już chyba jest tutaj wyższy poziom ogólnie. Wywnioskowałem to generalnie po tym, że jakieś lepsze uzbrojenie tutaj ogólnie widzę zazwyczaj zarówno u wrogów, i tak naprawdę u nas teraz. Dobra, najpierw zajmiemy się tym gościem. Chyba jest jakiś jeszcze jeden z shotgunem. Muszę być tutaj czujny, dobra. I wykończmy go, super. I tą czwórkę też zabiorę. Cholera! Jestem tu uwięziony. Muszę znaleźć jakieś ładunki wybuchowe do wysadzenia tych drzwi. Okej, cóż to będzie w takim razie? Chyba muszę to rzeczywiście sam znaleźć i zlokalizować. No dobrze, poszukajmy w takim razie. Pytanie, czy to jest jakiś niewidzialny punkt kontrolny. Chyba muszę zaglądać do każdej skrzynki. No dobra, no to pomyślmy w takim razie. Tutaj jest jakaś PMK. A nie, coś jednak jest, dobra, okej. Znalazłem. Podłóż ładunek. W którym miejscu? Dobra, okej, wszystko jasne. Ładunek wybuchnie za. I dziękujemy, wyjdź z budynku. I tam jeszcze ktoś czeka. Myślałem przez chwilę, że to jakaś broń jest, ale nie, to tylko wrogowie czekają. Jest jakiś kolejny gościu, którego trzeba pożegnać. No i lecimy na zewnątrz. Dobra, przez te drzwi. Wsiadaj do samochodu. O, ktoś odjeżdża. Lecimy za nim i to szybko. Ścigaj szefa, nie zabijaj go. Dobra, oczywiście muzyczkę wyłączamy standardową. No i trzeba się skupić na tym audio, które tutaj mamy. No i chyba to będzie śledzenie, szczerze mówiąc, bo ja tutaj żadnych innych wrogów nie widzę. Okej. Dobrze, że się połapałem, bo generalnie szybko bym go mógł zgubić. Jakbym nie zobaczył go na początku, to myślę, że już byłoby generalnie tutaj znacznie gorzej. No i okej, w takim razie słuchajmy się w to audio, no i obserwujmy, czy coś tutaj będzie się działo. Na razie tutaj widzę, że jest czysto. Muszę tylko ścigać go do jakiegoś miejsca. Pytanie, o które tutaj chodzi. Myślę, że tego się już wkrótce dowiemy. Okej. Tutaj mogę się popodziwiać generalnie, co tutaj jest koło mnie. Chyba obok tego szpitala to już dawno nie jechałem. Chyba będziemy na autostradę, czy nie? Nie. Wydaje mi się, że może to być A nie, lotnisko, dobra, okej. Przez chwilę myślałem, że Four Dragons Casino, ale jednak nie.
To było tylko na początku tej misji. No i zobaczmy, jakiś samolocik jest, czy może w hangarze jakimś się chowają? Czy może o ten hotelik chodzi? Gdzie zacząłem tak naprawdę wprowadzenie do tej misji, do tego odcinka tak jakby. I widzę, że coś tam jest. Dobra, helikopterek. Co teraz? Dobij polską organizację. Dobra, cofamy się w takim razie, żeby mi nie wysadzili tego wózka. No i pora ich wykończyć. Z M4 to łatwizna. W takim razie na początek tych dwóch kiepów. I lecimy teraz za ten ich pojazd, którym tutaj przyjechali. Trochę się mam ochotę z nimi postrzelać, więc nie będę tutaj walił z jakichś dalekich odległości. Niech oni też nam coś porobią, bo przecież myślę, że tak będzie dużo ciekawiej. Dobra. I tą dwójeczkę można spokojnie o tak o. To wasza nagroda, pierdoleni Polacy. I to również jest moja nagroda, ponieważ dostałem crasha gry. Zaraz się przekonam, czy to w ogóle jest koniec misji, czy coś jeszcze. Wiecie co, z tego co ja tutaj widzę, to ten dialog końcowy był właśnie ostatnim celem tej misji, a zatem wygląda na to, że powinno być misja wykonana, szacunek plus, a skoro tak, to przechodzimy sobie do drugiej części dzisiejszego materiału. A zatem na sam początek lecimy sobie z plusami. Ja muszę przyznać, że podobał mi się całkiem pomysł na tą misję, czyli wprowadzenie polskiej organizacji, która została fajnie generalnie połączona interesami z kasynem Four Dragons, z postacią CJ'a, no i też prawdopodobnie również z postacią Uziego. I to był całkiem ciekawy pomysł. Taka świeżość, ten pomysł mnie zaciekawił. Według mnie to było naprawdę spoko wykonane. Kolejny plus. Wprowadzenie do misji jest ogólnie ładnie zrobione, jest masa cutscenek w różnych miejscach, jest tak naprawdę kilka dyskusji. Zostajemy wprowadzeni generalnie w klimat, fabułę misji, no i po tym wprowadzeniu wiadomo w ogóle co robić w misji. Jedynie tak naprawdę do jednego momentu się tam przyczepię, ponieważ nie są dla mnie troszeczkę niezrozumiałe i powinien zostać zrobiony odrobinę inaczej, ale ogólnie było tutaj naprawdę solidnie. Kolejne sprawy. Na pewno dobrym pomysłem było rozgrywanie tej misji w porze nocnej i w porze wieczornej. To właśnie pasowało fajnie generalnie do tego typu misji i to był naprawdę dobry pomysł, bo gdyby czegoś takiego nie było, to ta misja nie robiłaby już wtedy takiego wrażenia, więc bardzo to było również spoko posunięcie według mnie. Kolejne sprawy, pisownia dialogów, ona jest na całkiem zadowalającym poziomie, jedynie tam dwóch odstępów mi brakowało w słowach, bodajże w końcu i jeszcze tam takie jedno słowo było chyba na pewno i tam jednego przecinka przed że brakowało, ale oczywiście tego do minusów nie zaliczam. Totalne drobnostki na taką ilość dialogów to są bardzo minimalne błędy, więc tutaj pisownia jest w porządku wykonana. Co ciekawe, również autor robił tłumaczenie tej misji, więc ja mogę powiedzieć, że to tłumaczenie jest naprawdę fajnie wykonane.
Kolejne sprawy. Audio, które fajnie się pojawiło na czas różnych strzelanin. To według mnie również był naprawdę fajny dodatek do tej misji. Mapa bitewna w magazynie, drobne te pojazdy również na lotnisku zrobiły swoje. Pick-upy, które fajnie współgrają ze strzelaniną, w której jest dużo myślenia, dużo przeciwników z różnorodną bronią. I oprócz tego tak naprawdę wiele modyfikacji, ciekawe rozmieszczenie. No ta strzelanina według mnie miała wszystko, czego jej było tak naprawdę trzeba i ona stoi na naprawdę solidnym, dobrym poziomie. Generalnie w misji podobało mi się również to, że oprócz tak naprawdę tego zabijania, głównie chodzi mi o moment w tym magazynie, to jest trochę cutscenek, trochę jakichś tekstów, dialogów się przewija, ale również jakieś polecenia tak naprawdę, znajdowanie ładunków, podsadzanie ich tak naprawdę pod drzwi, wysadzanie jakichś drzwi. Również ciekawy pomysł na wprowadzenie generalnie wątku ze śledzeniem tej postaci na lotnisko, choć według mnie powinno to wyglądać dużo lepiej, ale sam pomysł na zrobienie jakiejś różnorodności według mnie tutaj na plus i dzięki temu to nie jest jednak wszystko monotonne i to mi się właśnie podobało w tej misji. No i ostatni plus, misja jest rozbudowana, no ma ona 95 celów. Ona trwa tak naprawdę powiedzmy do 10 minut, jednak ja też wziąłem pod uwagę to, że końcowy etap jest taki troszeczkę, przypomina dużo bardziej jeżdżenie mam na mapie, jest to taki bardziej zapychacz. O tym wypowiem się później i powinno to zostać po prostu zrobione lepiej, aby po prostu te 10 minut w pełni tutaj było tak jakby. Jednak nie zmienia to faktu, że misja jest całkiem rozbudowana, jest rozbudowana, jak mówię. I to jest z pewnością plusik. Jeżeli chodzi o wszystkie pozytywy tej misji, to tyle. Przechodzimy sobie do drugiej sprawy. Przechodzimy sobie teraz do negatywów, no i zaczynamy od tak naprawdę pierwszych cutscenek misji, gdzie jest masa szczegółowych błędów. Po pierwsze, według mnie ruch uliczny wieczorem w Las Venturas powinien być bardziej zwiększony. Tutaj były umieszczone tylko dwa pojazdy drobne, a no jest to metropolia, która dużo bardziej tętni życiem według mnie o tej porze, więc tutaj to powinno zostać ukazane dużo rzetelniej według mnie. Również powinno się unikać raczej takich rzeczy, że na cutscenkach są rozmazane tekstury. To jest bardziej rada na przyszłość, to jest, nie zostało akurat to uwzględnione w tym minusie, ale powinno się raczej po prostu unikać takich rzeczy tutaj na przyszłość, jak mówię. Więc to jest bardziej taka rada. Przejdźmy sobie bardziej do poważniejszych spraw. Jeden pojazd uderzył w bagażnik drugiego pojazdu. To było widoczne na innej cutscence. Są teleportujące się pojazdy w końcowych etapach cutscenki. Jedne pojazdy w ogóle zamieniły się między sobą miejscami, co również jest według mnie dziwaczne. Kiedy umieszcza się aktorów, którzy mają wysiadać z danego pojazdu, ten aktor nie powinien być widoczny w ogóle w tej kamerze, żeby nie było widać tego drobniutkiego teleportu. Tego powinno się również tutaj unikać. Zabrakło mi również kilku postaci w pojazdach.
Ponieważ na cutscenkach były pokazywane w sumie cztery postacie w trzech pojazdach, a na jednej z ostatnich cutscenek w tym momencie jest w sumie chyba 7 postaci, które wyszły z tych pojazdów, a ich nie było wcześniej właśnie w tych pojazdach, więc to powinno być wszystko rzetelnie tutaj przedstawiane. I właśnie dzięki temu wszystkiego, no, według mnie ta cutscenka nie jest w ogóle tutaj dokładnie zrobiona i to wszystko, ten moment według mnie prezentuje się troszeczkę nie najlepiej. Przejdźmy sobie dalej. Właśnie mi się przypomniało, że to całe pomieszczenie nie ma detekcji kolizji. Tak naprawdę my stoimy tutaj na obiektach, które zostały umieszczone przez autora. W każdym bądź razie przejdźmy sobie do tych spraw. Tutaj ten polski członek, czy ten polski szef właśnie organizacji wspominał o tym, że przynosi chyba pieniądze w euro. No to według mnie on raczej powinien przynosić pieniądze, ale w dolarach, ponieważ jesteśmy w Ameryce, gdzie ta waluta po prostu tutaj panuje. Co więcej, również w Polsce tak naprawdę nie ma waluty euro, tylko są złotówki, więc raczej to powinno być wszystko według mnie w dolarach, żeby to wszystko miało ręce tutaj i nogi, według mnie, takie moje osobiste zdanie. No i również jest taka troszeczkę dziwna sprawa z tym członkiem polskim gangu, czy tej szef polskiej organizacji, właśnie nie mogę się tutaj wysłowić, ale gdy ma podchodzić się do tej rozmowy telefonicznej, to on w końcowym etapie zawraca cutscenki tuż przed tą rozmową telefoniczną, a kiedy rozmowa telefoniczna się już skończyła i on idzie do drzwi wyjściowych, no to właśnie wpada on na jednego, właśnie na tego swojego towarzysza, co tak troszeczkę niejako wygląda. W tym miejscu przejdźmy sobie jeszcze do tego momentu z jednego z wprowadzeniem do misji. Oni właśnie oddali nam chyba pieniądze, wyszli właśnie z tego pomieszczenia. Jest rozmowa telefoniczna z Woozim. Słychać strzały, które według mnie po pierwsze powinny być słyszane jeszcze, gdy CJ wypowiada to zdanie, ponieważ one tak nagle znikają, co tak troszeczkę niejako wygląda. Ale bardziej chodzi mi o moment, bo my po tym momencie ze strzałami przenosimy się już tak naprawdę na sam koniec akcji, gdzie widać tych martwych członków włoskiej mafii. Według mnie to trochę za szybko. Co więcej, wcześniej w cutscence pokazywani byli ci polscy członkowie, jak oni przechodzą przez jakiś korytarz. Więc nawet w czasie rozmowy telefonicznej oni jeszcze nie mogli opuścić kasyna. Więc to powinno zostać według mnie albo wyjaśnione, albo generalnie powinniśmy dostać jeszcze jakieś cutscenki, momenty w kasynie, zanim przechodzimy do tamtego momentu jeszcze z włoską mafią, która była martwa. Według mnie po prostu za szybko się tam przenieśliśmy i bardziej bym urozmaicił ten moment. Tutaj jeszcze taka jedna drobnostka. Kiedy nasz właśnie CJ zauważa tych martwych członków włoskiej mafii, to te plamy krwi, one już powinny być na tych cutscenkach, a nie, że na tych cutscenkach one się dopiero pojawiają. Po prostu ci aktorzy zostali za późno umieszczeni, dlatego jest taki efekt. I również ta kamerka, która ukazywała generalnie jego porwanie, tak jakby, ona powinna być odrobinę niżej, na wysokości jego głowy, żeby to było jeszcze bardziej klimatyczne. No i również według mnie odrobinkę rzetelniejsze.
Teraz przechodzimy sobie do etapu w magazynie. Mam tutaj trzy sprawy, dwie drobnostki i taka jedna bardziej poważniejsza. Drobnostki są takie, że kiedy przeszukuje nasza postać, znajduje tak jakby te bronie, to powinna być inna animacja, jak ona coś robi tutaj tak naprawdę na kucaka, albo te bronie powinny już leżeć tak naprawdę na tej skrzynce, bo ta animacja pokazywała te ręce takie w powietrzu, więc dla mnie po prostu to nijako trochę wyglądało i warto było wprowadzić również teleport gracza po tym punkcie kontrolnym, aby nie można było w ogóle zepsuć tej animacji, ale szansa na zepsucie tutaj jest bardzo minimalna, więc to jest taka bardziej dodatkowa sprawa. Kolejna drobnostka, chodzi o te ładunki wybuchowe. Powinna być cutscenka, jak my generalnie je bierzemy do ręki, bo tak naprawdę my weszliśmy w punkt kontrolny i nie wiadomo, bo one nigdzie tutaj nie były, były prawdopodobnie właśnie w jakiejś skrzynce czy w czymś, a my nawet ich nie wyciągnęliśmy stamtąd, więc to jest według mnie tak troszeczkę nijakie. I również te ładunki wybuchowe powinny być przez nas podkładane, a nie, że one pojawiają się w mniej niż sekundę tak naprawdę przy tym obiekcie. Więc to są takie drobne tylko rzeczy. Bardziej poważniejszym błędem tutaj jest to, że ci wszyscy tak naprawdę aktorzy i te wszystkie drobne obiekty pojawiły się znikąd. One powinny już tutaj być, gdy jest etap skradania się. Albo one nawet nie musiały tutaj być, bo tutaj można było fajnie to ciekawie rozwiązać. Zasłonić po prostu po pierwsze ten widok, tak jakby, i również zasłonić generalnie to miejsce, żeby nie było widać również tego pomieszczenia. I potem wprowadzić wątek z jakimiś uchylanymi drzwi, że my uchylamy drzwi i dostrzegamy tego szefa i on nas wtedy zauważa. To fajnie można było rozwiązać, żeby można było ukryć tą wadę i nie trzeba było również tutaj umieszczać niczego dopiero w tym etapie późniejszym. I to wszystko by według mnie tutaj jak najbardziej współgrało. Przejdźmy sobie jeszcze do momentu, kiedy ścigamy polskiego szefa tej całej organizacji. Według mnie ten pościg jest nudny i bardziej mi przypomina po prostu zwykłe jeżdżenie po mapie, gdzie podążamy po prostu za jakimś gościem. Nie ma tutaj żadnych urozmaiceń, no i według mnie właśnie ten moment jest nijaki. Jest po pierwsze totalna pustka na drodze, a coś powinno być generalnie po drodze. Można było jakiś ciekawy pościg wprowadzić, że ścigają również nas jacyś jego pomocnicy i to fajnie by urozmaiciło ten moment. Jakieś ciekawe dyskusje, no tak naprawdę cokolwiek, bo tutaj wszystkiego tak naprawdę brakowało. Jest tutaj zwykłe po prostu jeżdżenie po mapie w totalnie pustej okolicy, nie licząc tak naprawdę tych domyślnych pojazdów, które pojawiają się przed tym szpitalem. I również na lotnisko dostaliśmy się generalnie w zdecydowanie za łatwy sposób. No tutaj nie ma żadnych totalnie zabezpieczeń, nawet nie ma tutaj żadnej bramy.
Więc również ten końcowy moment jest tutaj do dopracowania, żeby po prostu ten moment nie był nudny. I ostatnia sprawa, misja powinna mieć lepsze zakończenie. No jest jedno tak naprawdę zwykłe zdanie i tyle, a można było więcej generalnie tutaj tego wprowadzić, aby to wyglądało jeszcze lepiej. Dodatkowe 2-3 zdania byłyby tutaj, myślę, że w sam raz. I jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty do tej misji, to już byłoby na tyle. No i w porządku, nadszedł czas jeszcze na moje końcowe słowa, co ja tutaj mogę powiedzieć. Według mnie jest to solidnie wykonana misyjka. Plusów jest sporo, jednak misja według mnie nie stoi na tak wysokim poziomie jak klimaty wojenne od tego autora, ze względu głównie na to, że brakuje tutaj uwagi nad szczegółami. No i również jeden moment jest tak bardziej przeciąganiem na siłę misji, o którym tutaj wspomniałem. Jednak jak Polski Oski napisał pod jednym moim ostatnim filmem, szykuje się spoko misja. Była według mnie jak najbardziej spoko misja, ja tutaj się w pełni zgadzam z tą opinią, więc ja jestem dosyć zadowolony z tego, co zostało mi tutaj jak najbardziej przysłane. Polecam tylko robić tę misję jeszcze dokładniej. Jeżeli chodzi o jeszcze takie drobne sprawy związane z tą misją, w opisie tego filmu macie linka do pobrania tej misji w języku oczywiście polskim, o co mnie tutaj autor poprosił, żebym zamieścił. I tak naprawdę nie jestem jakoś aż tak bardzo zawiedziony, że ta misja nie jest na aż tak dobrym poziomie, ponieważ tutaj tak naprawdę myślę, że zostało wyciśnięte co się dało, szczerze mówiąc. Ta misja ma 95 celów, żeby ona mogła stać na wyższym, no 94 cele, ale żeby to mogło stać na wyższym poziomie, no to wydaje mi się, że byłoby tutaj konieczne podzielenie po prostu tego na części, więc może to po prostu z tego wynika. Jest również jeszcze jedna taka sprawa, że misja zdołała wygrać ostatnio Mission of the Week. Może tam są takie wymagania, że nie można przesyłać misji po prostu podzielonych na części, więc tutaj co zostało wyciągnięte, to zostało wyciągnięte. Ale było jak najbardziej tutaj solidnie. Dzięki za uwagę, to już prawie wszystko ode mnie, ale jeszcze taka jedna kwestia. Chciałbym wam, moi drodzy widzowie, życzyć bardzo serdecznie wesołych świąt, szczęśliwych, żebyście po prostu je spędzili jak najlepiej. No i wam życzę również tego, abyście w czasie tych świąt odnaleźli to, co jest dla was najważniejsze w życiu. Dzięki za uwagę jeszcze raz i widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, moi drodzy. Hejka!